Dzisiaj natrafiłem na zajebisty tekst i chciałem się z wami nim podzielić. 5 praw Miltona Ericksona, jeśli dobrze oczywiście wujas powiedział. To co? A, dzięki za subskrypcję, gdzieś tam trzeba klikać, dużo ostatnio komentarzy, dzięki bardzo mocno. Czołóweczka i podzielę się z wami tym, co do mnie dzisiaj przyszło. Bęk! No to hej, kochany człowieku, witacie oczywiście wujek Porada na swoim kanale. No to co? Dzisiaj podzielę się z wami takim tekstem 5 praw pana Ericksona. Wstawię tu na dole, jak się nazywa tak naprawdę, bo może źle czytam. No to co? Pierwsze. Ludzie... Kurde, zapomniałem. Muszę zajrzeć. Okej, to znów ja. <laughs> To w sumie nic się nie dzieje bez przyczyny. Pierwsze to ludzie są w porządku tacy, jacy są. Dlaczego to prawo jest bardzo dobre? Wydawałoby się, że na początku, ja to często bardzo mówię, <sighs> że właśnie takie określenie, że ludzie są okej, że to jest dla tych ludzi. Ja ci mówię, że kompletnie nie. Że to tak naprawdę jest samolubnie dla mnie, bo jeśli nie będę miał ochoty się do nikogo przypierniczać i będę miał właśnie taką myśl i przekonanie, taką jak mantra, czyli ocenianie, że ktoś coś robi, nie wiem, wpycha się w kolejkę, jest niecierpliwy, nie wiem, kurde, coś gada i tak dalej, i tak dalej. I od razu w klucz, ludzie są w porządku tacy, jacy są. Co za tym idzie, ja jestem też w porządku taki, jaki jestem. No to jest z pozycji miłości, po prostu z pozycji miłości i myślę, że to służy mi, ale służy też całemu światu, czyli mojemu otoczeniu. To jest pierwsze prawo. Teraz lecimy z drugim. Drugie jest zajebiste. Ludzie potrzebują... Nie, wróć. <laughs> Ludzie posiadają wszystkie zasoby, tylko muszą je po prostu odkryć. Co to znaczy? No bo teraz jest kwestia tego, no jak mogą posiadać wszystkie zasoby? Przecież nie każdy może być, nie wiem, super biegaczem, nie każdy może być siłaczem, nie każdy może mieć to, tamto, sramto i owamto. To nie o to chodzi. Chodzi o to, że dokładnie natura, świat, Bóg, wszechświat, Matrix, jak cokolwiek tam wierzycie, dał ci takie zasoby do tego, żebyś mogła, mógł robić coś, co da ci szczęście, spokój. Tylko może jeszcze tego nie odkryłeś, może cały czas szukasz czegoś innego niż jest w tobie. Chcesz być kimś, W sumie, którym nie chcesz być, ale to jest modne na przykład, kurde, nie wiem. Chcesz być wysportowanym, kurde, atletą, chcesz codziennie robić życiówki, nie wiem. Chcesz być super cytatą blondynką, no nie wiem, zarobasem, cholera wie co, no, wiecie, o czym mówię. Jak się skupimy na sobie, skoncentrujemy i jest ten spokój, to rzeczywiście widzimy, że <laughs> potrzebujemy dokładnie tych wszystkich rzeczy, które są w nas, żeby móc spokojnie i szczęśliwie żyć. No to co? Trzecia zasada. Trzecia zasada to ludzie dokonują najlepszych wyborów w danym momencie. No to jest bardzo podobne do pierwszej, że są tacy, jak powinni być, a tak naprawdę jeśli ktoś coś zrobił w tym momencie, no to może był jego maks. On inaczej po prostu nie potrafi. Może wy potraficie inaczej. To jeśli się już fokusujemy na innych ludzi, ale tak zawsze, za każdym razem te prawa też będę przekładał do siebie, bo jeśli zastosujesz się naprawdę do siebie, to też zastosujesz ich do innych ludzi. Czyli dzisiaj zrobiłem tyle i potrafiłem. Dzisiaj tego się przestraszyłem. Dzisiaj musiałem uciec. Dzisiaj musiałem kogoś uderzyć. Dzisiaj, no właśnie, dzisiaj mogłem tylko tyle. Na tyle mnie było stać. Ja, wiecie, w swoim życiu przechodziłem różne etapy i kiedyś, gdy byłem czynnym alkoholikiem, no to nie miałem takiego myślenia, ciągle się do siebie przypierdalałem, no czym się nachlałem, kurde. To miało spowodować, że się pozmieniam. Okazywało, że to mnie jeszcze bardziej dołowało, jeszcze bardziej musiałem <laughs> chlać, kurde, gdybym właśnie znał te prawa, ale przede wszystkim gdybym je stosował, to myślę, że szybko wyszedłbym z choroby uzależnieniowej. Czyli ludzie postępują tak, jak dzisiaj potrafią. Ludzie, czytaj ty też, bo ty też jesteś ludziem. No to co? Czwarte prawo. Czwarte może być trochę kontrowersyjne. Każdemu działaniu towarzyszy dobra intencja. Ale jak to, kurwa, przecież to tak nie jest. No jak ktoś komuś, nie wiem... No oczywiście ludzie powiedzą, o, ktoś kogoś kopie, pluje, nawet ktoś kogoś zabije, no bo teraz to jest ciężko. No jak można wierzyć w to, że ktoś miał dobrą intencję? No musielibyśmy się zagłębić w mózg tego człowieka tak naprawdę, co tam w jego głowie siedzi i przeanalizować. Nawet jak ludzie robią straszne rzeczy, ja to tak po swojemu, dzisiaj, dla mnie dzisiaj to jest jak najbardziej okej, to czwarte prawo, ale mogę zrozumieć też, że ludzie mogą nie mieć niezgody na to prawo. Ja zakładam dobre intencje ludzi, nawet jeśli robią złe rzeczy. Wynika to z lęku, ze strachu, ale zawsze ja uważam, że w każdym z nas Jest dobry człowiek, po prostu. Może to dziecinne, może to niezgodne z rzeczywistością, ktoś powie. No nie wiem, ja dzisiaj chcę tak zakładać, że pod właśnie każdym agresorem kryje się jakaś nieszczęśliwa historia, jakieś braki, jakieś lęki. Mówię to ze swojego doświadczenia. No ale to jest ciekawe, no, nawet dla mnie się to też tam wywołuje. No dobra, no to było takie czwarte. Napiszcie w komentarzu, co o tym myślicie. No to co, lecimy teraz z piątą. No piątka jest dla mnie banalnie prosta. Zmiany są nieuchronne. No ale też odkrył. <laughs> Ale o co chodzi w tym wszystkim, że zmiany są nieuchronne? Po pierwsze, umrzesz, czyli banie się i ciągle chronienie tego życia powoduje, że kurwa, no chcemy czemuś zapobiec i tak dalej. To i tak wszystko nadchodzi. Często nie mamy w ogóle żadnego wpływu. Ja myślę, że w ogóle nie mam wpływu, a to już jest na temat na inny film. Chodzi o to, żeby ja tak przynajmniej rozumiem, bo to też się dzielę wam tym światem i tak każdy z was to robi w swoim mózgu po swojemu. Uważam, że to jest te pięć praw, czy jakby to tam nazywać, no zajebiste, no kurde, jak je tak naprawdę stosować, to miałbym spokojne i szczęśliwe życie. No ale powracając do tego, że są zmiany. Po pierwsze, nie boję się jutra, bo będzie co będzie. Mam tą taką bluzkę, na którą dzisiaj ćwiczyłem na siłowni. Wszystko jest tak, jak powinno być. Nawet jak często mam na to niezgodę, no to też tak powinno być. Zmiany są nieuchronne, bo myślę, że właśnie na tym polega życie, że to się cały czas wszystko zmienia. A to takie pseudo, co nas nauczyło, dążenie do stabilizacji, do kurde, o, żeby się nic nie stało. Chroń się, chroń się, chroń się, chroń się. To myślę, że jest jedną wielką ściemę i właśnie bardzo dużo powoduje niepokoju w życiu człowieka. Coś, co ma powodować spokój, powoduje w cholerę dużo niepokoju, bo po prostu mamy niezgodę na to, że są zmiany, mamy niezgodę na to, że nie możemy tego kontrolować. Ach, masakra. Ja bardzo wierzę w to, wierzę w różne zdania. Lubię, jak coś do mnie takie docierają, takie właśnie, takie, no ja to znałem, tylko facet to zebrał, po prostu każdy sobie może zebrać to po swojemu. Tylko tak jak się nauczyłem na racjonalnej terapii zachowań. Nic nie działa, jeśli się w coś nie wierzy, to przede wszystkim, a potem jeśli się tego nie stosuje. No i to jest banalnie proste, bo jeśli nie wierzę w takie gadanie tego kolesia i potem nie będę stosował tych myśli, przekonań, czy nie będę ich afirmował, żeby tak nazwać i cholera wie co tam jeszcze, no to one po prostu nie będą działały, przepraszam. Dzięki jeszcze raz, że tutaj jesteście. Dobrych myśli, dużo spokoju, albo tego, co tam potrzebujecie. Cześć!